Witam w prezentacji i montażu sto dwudziestego numeru Trabanta sześćset jeden deLuxe od Hachette. W tym numerze otrzymujemy ścianę tylną, tablicę rejestracyjną, dwie nakładki na światła tylne, dwie oprawki świateł tylnych, dwa klosze świateł tylnych i śrubki.
W tym numerze do ściany tylnej została przymocowana tablica, światła i ściana tylna została połączona z bocznymi ściankami przyczepy. Po montażu części ze stu dwudziestu numerów mamy zmontowane nadwozie z szybami, dachem, podsufitką, osłonami przeciwsłonecznymi, lusterkiem, bagażnikiem dachowym z dwoma walizkami, przednią częścią z grillem i reflektorami, tylnym pasem ze światłami, zderzaki, przednie i tylne błotniki, drzwi, maskę, pokrywę bagażnika, płytę podłogową z przednim i tylnym zawieszeniem, pięcioma kołami, komorą silnika, silnikiem i jego elementami, deskę rozdzielczą z kierownicą, wewnętrzną podłogę z fotelami, pedałami, dźwignią hamulca ręcznego, zapięciem pasów bezpieczeństwa, tylną kanapą, bagażnikiem, elektronikę, światła, przełączniki, głośnik, pojemnik na baterię, układ napędowy, wydechowy i hamulcowy, tylną i boczne ścianki przyczepy, płytę podłogową przyczepy z dyszlem, zawieszeniem, nadkolami, dwoma kołami, siedzeniami, wewnętrzną ściankę z szafkami, nośnik i pięć podpór. Numer sto dwudziesty. Na drugiej stronie mamy informację o wydawcy, zdjęcie modelu i spis treści. Na trzeciej stronie mamy pokazane części i ich opis, instrukcję montażu.
I pokazaną przyczepę po montażu. Naoczni świadkowie Wolfgang Bartel i nielegalne prace rozwojowe. Duroplast, prototypy i jazdy próbne. Świadkowie historii dzielą się ciekawostkami o pracach rozwojowych i produkcji Trabanta. Pierwszą część poświęcimy roli Wolfganga Bartela w rozwoju technologii termoutwardzonego tworzywa sztucznego duroplastu. Coś z ciebie za człowiek, że nie korzystasz z okazji, którą ci dajemy. Wolfgang Bartel wspomina, że pytania to zadał mu jego kolega Lang, kiedy zaproponował mu stanowisko kierowania zakładu. Kolega Lang, czyli Kurt Lang, jako dyrektor generalny Zrzeszenia Przedsiębiorstw Budowy Pojazdów V V B, był kim w rozwoju szefa przemysłu samochodowego N R D, a kim był Wolfgang Bartel? Bartel był inżynierem i mechanikiem od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku, pracował w dziale planowania firmy V V B Auto, jednak dzięki temu, że odrzucił propozycję objęcia stanowiska dyrektora fabryki, rozpoczął prace rozwojowe, bez których Trabant prawdopodobnie nigdy by nie powstał. Bartel jest bowiem uważany za kluczowego współautora wynalazku, jakim był Duroplast. Wolałby coś konstruować. Mamy zdjęcie i informację, że bez opracowania tworzywa duroplastu produkcja samochodów N R D potoczyłaby się inaczej. Prekursorem był model I F A F osiem, aż w końcu w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku narodził się A V Z P siedemdziesiąt. Zdjęcie przedstawia P pięćdziesiąt przed wyjazdem z fabryki. Uliczny szyk, czyli swetry z Turcji. Na ostatniej stronie mamy informację, co w kolejnym numerze, czyli dach przyczepy kempingowej, elementy łączące. I mamy informację, aby podzielić się opinią. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.